Aż trzydziestu siedmiu uczniów jasielskich szkół podstawowych zostało wyróżnionych w ogólnopolskim konkursie Zachowaj trzeźwy umysł. Hasło tegorocznej edycji brzmiało Nie czas na nudę. Wręczenie nagród odbyło się w minionym tygodniu w sali audytoryjnej Generatora Nauki w Jaśle. Wyróżnienia, które przyznała kapituła Stowarzyszenia Producentów i Dziennikarzy Radiowych, wręczał laureatom Ryszard Pabian, burmistrz Jasła.
Ten konkurs to konkurs cykliczny, natomiast chyba to hasło, które przyświecało tegorocznej, czy też tegorocznej, ubiegłorocznej, można powiedzieć, edycji, jeśli mówimy o roku szkolnym, czyli nie czas na nudę, najlepiej oddaje to, czemu ten konkurs miał służyć. To wasze pomysły, aby ten czas dobrze zagospodarować, aby nie poddać się właśnie tym trudnym emocjom, które na pewno nie jedno z was spotykało, jeśli nie wy, to wasi koledzy, było już za wami. Dlatego dziękuję wam serdecznie, że wzięliście udział w tym konkursie, bo to też właśnie sposób na zagospodarowanie tej nudy. A oczywiście efektem tego konkursu są też nagrody, bo przecież po to bierze się udział w konkursie, aby te nagrody zdobywać. Dlatego mamy dla was zarówno dyplomy, jak i nagrody rzeczowe. Mamy również nagrody dla opiekunów waszych, bo to zawsze zaangażowanie jest tym, co przynosi takie efekty.
Zachowaj trzeźwy umysł to nazwa ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej podejmującej problem profilaktyki uzależnień. Jej celem jest promowanie konstruktywnych postaw zdrowego stylu życia oraz atrakcyjnych dla dzieci i młodzieży aktywności prospołecznych jako alternatywy wobec wielu zachowań ryzykownych, szczególnie picia alkoholu, zażywania narkotyków oraz stosowania przemocy. Kampania Zachowaj trzeźwy umysł realizuje cele poprzez ścisłą współpracę z samorządami lokalnymi w całym kraju. Każdego roku do zaangażowanych w akcje miast i gmin trafiają zestawy edukacyjne w postaci różnorodnych wydawnictw informacyjnych dotyczących profilaktyki zachowań niepożądanych adresowanych do dzieci, rodziców i nauczycieli. Umożliwiają one przeprowadzenie warsztatów tematycznych w placówkach oświatowych oraz inicjują wiele lokalnych inicjatyw związanych z profilaktyką zachowań negatywnych. Ważnym elementem tych działań są konkursy dotyczące profilaktyki zachowań ryzykownych, szkolenia dla nauczycieli, konferencje dla specjalistów zajmujących się profilaktyką, badania ankietowe wśród dzieci i młodzieży. Co roku kampanii towarzyszy inny motyw i hasło przewodnie. Kampania Zachowaj trzeźwy umysł na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi została przygotowana specjalnie z myślą o wsparciu dzieci i młodzieży w budowaniu kompetencji i umiejętności radzenia sobie z trudnymi emocjami. Stąd hasło kampanii Nie czas na nudę, która ma wspierać młode pokolenie w ponownym odnajdywaniu się w realnym świecie i w powrocie do równowagi.
Mam na imię Zuzia i jestem ze szkoły numer jedenaście w Jaśle. Ja narysowałam, jak jeżdżę na hulajnodze z moją siostrą. Narysowałam to kredkami i może trochę mazakami. Lubię malować, biorę wszystkie konkursy ze świetlicy, jak jestem na niej. Lubię bardzo malować. O konkursie Zachowaj Trzeźwy Umysł powiedziała mi Magdalena Olszówka i tak mnie to zainteresowało, że chciałam zrobić na konkurs i bardzo ci się, bardzo się cieszę z tej, z tej nagrody.
Mam na imię Nina, jestem ze szkoły podstawowej numer jedenaście. Lubię, lubię malować i na konkurs namalowałam, jak bawię się z psem na, na podwórku.
Czym to malowałaś?
Malowałam to pastelami, mazakami i kredkami.
Nazywam się Aniela, jestem ze szkoły podstawowej numer jedenaście w Jaśle. Namalowałam e, na konkurs, jak, jak jeżdżę z siostrą na rolkach. E, lubię bardzo malować, od dawna już rysuję. Brałam e, udział w konkursach. Wygrałam dopiero pierwszy raz nagrodę. Najbardziej lubię malować rośliny i zwierzęta.